Vettel ostatecznie upokorzony. Tak niemiecka prasa, konkretnie niemiecki Die Welt, podsumował występ swojego rodaka w trakcie minionego weekendu wyścigowego. A jak na to zwycięstwo Charlesa Leclerca, na to zwycięstwo, na które zespół Ferrari przecież czekał tak długo, zareagowała włoska prasa? O tym już za chwilę. Będzie też trochę o dyspozycji innych kierowców w trakcie tego wyścigu o Grand Prix Belgii, a na koniec postaram się przyjrzeć nieco sprawie wizyty Gene'a Haasa w fabryce zespołu Williamsa. Jak słyszycie, jak widzicie, będzie o czym mówić, więc tradycyjnie nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest środa, czwartego września, Daniel Biały, Echa Padoku. To był bardzo trudny weekend wyścigowy, chyba dla wszystkich, zarówno dla tych osób, które były czynnie zaangażowane w tą rywalizację, jak również dla nas, dla wszystkich kibiców, dla, dla biernych obserwatorów tego widowiska. To, co wydarzyło się w sobotę, położyło się ogromnym cieniem na to, co działo się później. No, w sobotę ogromna tragedia. Na skutek splotu nieszczęśliwych wydarzeń życie stracił Antoine Hubert, bardzo młody, bardzo obiecujący francuski kierowca. Juan Manuel Correa jest w tej chwili przewieziony, przywożony do oddziału intensywnej terapii w Wielkiej Brytanii. Wiemy o tym, że ma poważny uraz nóg, ma uraz kręgosłupa, przeszedł operację, ale sam fakt, sama informacja o tym, że jest transportowany, że jego stan zdrowia na to pozwala, jest takim światełkiem w tej całej sytuacji, które sugeruje, że najgorsze już za nami. Jeżeli chodzi o okoliczności tego wypadku, ja nie będę próbował nawet starać się szukać jakichś przyczyn tego wszystkiego. Chyba każdy, kto widział te obrazki i przy, przyglądał się im, zauważył to, że był to typowy wypadek, splot wielu różnych sytuacji, ułamki sekund, centymetry mogłyby sprawić, że to wszystko wyglądałoby zupełnie, zupełnie inaczej. I właśnie w cieniu tej ogromnej tragedii, tragedii, która spowodowała, że jeden z młodych, obiecujących kierowców nie jest już z nami, odbywała się ta niedzielna rywalizacja. Dużo było pytań, czy ten wyścig powinien się odbyć, czy nie powinien zostać odwołany. No, ja miałem tą świadomość, że biorąc pod uwagę te wszystkie kontrakty, które zostały podpisane, prawa telewizyjne, wyścig Formuły jeden nie zostanie odwołany i tak właśnie było. I z jednej strony wydawało mi się, że to dobrze, że to wszystko pójdzie do przodu. Z drugiej strony, kiedy zobaczyłem w trakcie parady kierowców, czy jeszcze przed paradą kierowców, nastrój, jaki panował w grupie kierowców, ich spojrzenia, to milczenie, te, te takie półsłówka, pomyślałem sobie, że czy oni są w taki, będąc w takim stanie, w stanie rywalizować, czy oni są w stanie zebrać się i pojechać ten weekend wyścigowy. Po wyścigu Daniel Ricciardo powiedział, my nie mieliśmy ochoty się ścigać w ten weekend, ale wielu kierowców przyznało, że ta rywalizacja była dla nich takim sposobem na oczyszczenie się, na poradzenie sobie z tymi bardzo trudnymi emocjami, które gdzieś nimi targały. Ja najbardziej obawiałem się o tych najmłodszych kierowców. Po pierwsze dlatego, że wielu z nich, tak jak Pierre Gasly, miało bezpośredni kontakt, znało się bardzo dobrze z Antoine'em Hubertem.
Pierre Gasly przyznał, że on przez lata był współlokatorem, mieszkali razem, chodzili razem do szkoły na lekcje organizowane przez F I A. To jest pierwszy powód, który mógłby wpłynąć na ich dyspozycję tego dnia. Drugi powód taki, że ci młodzi kierowcy nie mają takiego kontaktu ze śmiercią jak kierowcy przed wielu, wielu laty, kiedy ta śmierć towarzyszyła w Formule jeden w zasadzie nierozłącznie. Dwóch, trzech kierowców ginęło każdego, każdego roku. Każda młoda osoba, która spotyka się ze śmiercią, no, ma z tym ogromny, ogromny problem. No ale te wszystkie moje obawy na szczęście okazały się, może słowo niepotrzebne nie jest właściwe, ale gdzieś się nie sprawdziły, nie zmaterializowały. I ci starsi, i ci młodsi kierowcy, tak jak wielokrotnie deklarują, kiedy zamyka się wizjer, wy-, pojawia się wyrzut adrenaliny, ciśnienie idzie w górę i myśli są skupione tylko wyłącznie na rywalizacji. Na szczęście ten weekend odbył się, dalsza część weekendu odbyła się bez już bardzo poważnych wypadków. Były oczywiście takie zdarzenia. Na szczęście nic złego się nie stało. Ja wierzę głęboko w to, że F I A przeanalizuje to wszystko, co się będzie, co się wydarzyło w trakcie tego weekendu wyścigowego, wyciągnie odpowiednie wnioski. Jeżeli jest coś do poprawienia w tej kwestii technicznej, to uda się to poprawić. A teraz przechodzimy już do samej rywalizacji, bo no ona, tak jak, tak jak wspomniałem, i dla kierowców, i chyba dla nas kibiców była pewnym elementem oczyszczenia. Na początek wrócę do tej e, włoskiej prasy, o której wspomniałem e, we wstępie do tego, do tego odcinka magazynu. No Włosi czy włoska prasa nie ma wątpliwości, kto w zespole Ferrari powinien być numerem jeden. I tak La Repubblica pisze, Vettel musi zrobić miejsce dla Leclerca. La Gazzetta. Charles czekał na ten dzień po wielu niepowodzeniach, ale w Belgii przejął rolę lidera zespołu. Przyszłość jest w jego rękach. I Corriere dello Sport po trzynastu wyścigach Ferrari zdało sobie sprawę, że Leclerc jest właściwą osobą, aby przejąć dziedzictwo w Maranello. No chyba nie ma takiej osoby, która myślałaby inaczej po tym weekendzie wyścigowym, po tym, co pokazał Charles Leclerc, po tym, jak Ferrari perfekcyjnie z udziałem Charlesa Leclerca i z udziałem Sebastiana Vettela rozegrało ten, ten wyścig, cały ten weekend wyścigowy. Nikt nie ma wątpliwości, że to jest właśnie forma, w której Ferrari powinniśmy oglądać. To jest dyspozycja, która przystoi takiemu zespołowi z taką historią jak zespół Ferrari. Ja wrócę na moment do tej sobotniej rywalizacji, bo tam bardzo ważne było szukanie tego cienia aerodynamicznego. Tam kierowcy szukali swojej szansy na poprawę swojego czasu okrążenia, no bo jak wiemy, dwie długie proste, czy dwa te odcinki przypominające nam, nam proste, gdzie kierowcy w zasadzie przejeżdżają je z gazem w podłodze, to była taka szansa, żeby urwać dwie trzy dziesiąte sekundy, a w tym najważniejszym momencie, kiedy był duży tłok na torze, kiedy to nie działało na korzyść kierowców, Charles Leclerc sam powiedział do swoich mechaników, do swojego inżyniera, mnie to nie interesuje, wypuśćcie mnie, ja chcę zrobić swoje i zrobił swoje. Przewaga, jaką miał na mecie nad swoim partnerem zespołowym, to jest naprawdę coś imponującego. I ta dyspozycja, która pojawiła się u niego w sobotę, została z nim również w niedzielę. Charles Leclerc był nie do zatrzymania. Był taki moment, kiedy wydawało się, że zespół Ferrari wepchnął go pod autobus. Ta strategia wydawała się nieco, nieco dziwna. No ale potem usłyszeliśmy, czy Sebastian Vettel usłyszał w słuchawce, zrób miejsce dla Charlesa. Wcześniej Charles usłyszał na swoje pytanie, co się dzieje, nic się nie martw, na koniec wyścigu wszystko będzie dobrze. Te wszystkie elementy zebrane w całość pokazują nam, jak odważne w ten weekend było Ferrari, jak pewne siebie, pewne swoich możliwości było, było Ferrari i to wszystko przyniosło im efekt. Niektórzy mówią, że jeszcze jedno, dwa okrążenia i Lewis Hamilton dobrałby się do Charlesa Leclerca. Tutaj już nieco wyprzedzę to, co mam dalej w swoich notatkach. Henry Schafflin z Mercedesa powiedział, że nie byłoby to takie proste. Z ich analizy wynika, że Lewis Hamilton potrzebowałby jak czterech, trzech, czterech dodatkowych okrążeń, żeby spróbować tak na dobre zabrać się za Charlesa Leclerca. No ale jak wiemy, wyścig na Spa miał tylko czterdzieści cztery okrążenia i zarówno strategzy zespołu Ferrari, jak i zespołu Mercedesa dobrze o tym wiedzieli. Tutaj nie było przypadku. Tutaj Ferrari zrobiło wszystko tak, jak powinno. Swoją cegiełkę do tego dorzucił również Sebastian Vettel, który w kluczowym momencie pozwolił Leclercowi nieco odetchnąć, zatrzymał na moment przed, za sobą Lewisa Hamiltona i to wszystko złożyło się na to bardzo ważne dla zespołu Ferrari zwycięstwo. Przechodzimy do, szybko do Mercedesa. No jeżeli chodzi o Mercedesa, to na pewno zespół z Brackley miał wątpliwości, biorąc pod uwagę moc jednostki napędowej, jaką dysponuje Ferrari i konfigurację toru. Miał wątpliwości, czy uda się nawiązać tą rywalizację. Próbowano, ale i kwalifikacje i wyścig pokazały, że no Ferrari w ten weekend raczej było nie do zatrzymania. Myślę, że dla Mercedesa to jest jeden z tych wyścigów, które Mercedes kalkulował jako wyścigi, których nie wygra, a po tym trudnym weekendzie rozbity problemy w samochodzie Lewisa Hamiltona w trakcie pierwszego treningu, potem ten wypadek, to wszystko było, były okoliczności, które nie sprzyjały temu, żeby osiągnąć dobry wynik, a mimo tego obaj kierowcy stanęli na podium, więc myślę, że dla Mercedesa to wszystko na plus. Duże obawy, jeżeli chodzi o tą nową jednostkę napędową. Toto, Toto Wolff bardzo się tym wszystkim zmartwił. On dzisiaj powiedział, że ta jedna z tych awarii, nie wiem, czy dotyczy samochodu, czy jednostki napędowej Pereza, czy Roberta, po analizie pokazała takie zniszczenia wewnątrz jednostki spalinowej, których oni do tej pory nie widzieli, że ta skala zniszczeń była bardzo duża. Więc tutaj Mercedes ma o czym myśleć, ale ma o czym myśleć również zespół Ferrari, bo również Ferrari zaliczyło jedną awarię, jeżeli chodzi o tą nową, poprawioną jednostkę napędową. Myślę, że na Monzy ten obraz rywalizacji będzie bardzo podobny. Będziemy mieli Ferrari, będziemy mieli Mercedesa i gdzieś dociągające, dociągającego do tej dwójki Red Bulla, no bo jednak ten weekend wyścigowy pokazał, że Honda No i jeszcze musi, musi trochę popracować, jeżeli chodzi o moc jednostki napędowej. Choć jak popatrzymy na to, co wyczyniał na torze Alex Albon, no to jesteśmy, przynajmniej ja jestem pełen podziwu dla tego, co ten młody chłopak robił. No, wskoczył jeszcze niedawno do samochodu Formuły jeden, kiedy nigdy wcześniej nim nie jeździł, a w niedzielę dał taki pokaz wyścigowych umiejętności, jakiego dawno nie widzieliśmy. Na pewno nie spodziewaliśmy się tego po Albonie. Było dużo na temat tej presji, która jest na nim. Ja już trochę jestem znudzony czytaniem tym, o, że Albon ma na sobie tą ogromną presję. Tak, ona jest, ale on sobie nic z tego nie robi. Przynajmniej ten weekend pokazał, że on nic sobie z tego nie robi. Sam przyznał, pierwsza część dystansu nie była zbyt dobra w moim wykonaniu, ale w drugiej części po zmianie opon ten samochód odżył, mogłem jechać. I tak samo dyspozycję Albona podsumował Christian Horner. On powiedział, że początek był taki trochę nieśmiały, ale po tym jak Albon poczuł się pewnie w samochodzie, wyglądało to rewelacyjnie i tak rzeczywiście to wyglądało. Nieco gorzej spisał się w ten weekend, bardzo źle, bardzo słabo spisał się Max Verstappen, który pokazał takiego starego, dobrego Maxa. Pierwszy zakręt, nóż między zębami, wszystko albo nic i w zasadzie skończyło się na niczym. Duże rozczarowanie kibiców, którzy przyjechali dla Maxa w ten weekend, no ale Max jest sam sobie winien, tutaj żadnego usprawiedliwienia nie ma. On miał trochę pretensji w trakcie wyścigu, do, czy na początku wyścigu do innych kierowców, potem się przyznał, to była, posypał głowę popiołem, to była tylko i wyłącznie moja wina, no i trudno się z tym nie zgodzić. No ale na zasługę, jeżeli jesteśmy, czy na uwagę, jeżeli jesteśmy jeszcze w rodzinie Red Bulla, zasługuje a nie Alex Albon, no Albon już mówiliśmy, Daniel Kwiat. To, co zrobił Kwiat w ten weekend, to jest dla mnie to jest taki cichy bohater tego, tego wyścigu. Kwiat startował z dziewiętnastej pozycji, skończył rywalizację na siódmej i był tylko osiem sekund za Albonem na mecie tego wyścigu. Zwróćmy uwagę, że nie było zbyt wielu sytuacji, które sprzyjałyby jakiejś neutralizacji. To było praktycznie czyste tempo wyścigowe i tego tempa wyścigowego w samochodzie Toro Rosso było naprawdę bardzo dużo, a powiedziałbym, że tego tempa wyścigowego w rękach i w nogach Daniela Kwiata w ten weekend było naprawdę bardzo dużo. Red Bull myślę, że będzie miał spory ból głowy, jeżeli chodzi o wybór kierowcy na przyszły sezon, ale to jeszcze przed nim myślę, że jeszcze kilka weekendów potrzeba, żeby to wszystko dobrze ocenić. Ogromny dramat Lando Norrisa. Lando Norris miał szansę na najlepszy wyścig, na najlepszy występ w swojej karierze, jeżeli chodzi o Formułę jeden. No i to nieszczęsne ostatnie okrążenie, ta jednostka napędowa, ale myślę, że każdy, kto zna ten sport, kto się nim interesuje, potrafi docenić to, co zrobił Lando Norris. Bardzo dobry start, potem się wszystko to dobrze dla niego ułożyło, on był na takiej ziemi niczyjej, jechał swój własny wyścig, specjalnie nie naciskany, no i zabrakło bardzo niewiele, zabrakło jednego okrążenia. Już się pojawiają pytania o tą jednostkę Renault, bo tych awarii w samochodach McLarena jest coraz więcej. Zobaczymy, jak to wszystko będzie, będzie wyglądało, bo tutaj McLaren dość otwarcie mówi o tym, oczekujemy transparentności, jasnych komunikatów od naszego partnera silnikowego, co jest nie tak i co należy poprawić. Myślę, że historia będzie się nam jeszcze rozwijała. No a teraz przechodzimy do zespołu Williamsa. Tutaj osoba Roberta Kubicy szczególnie nas interesuje i powiem Wam, że ten weekend, jeżeli chodzi o Roberta, w zasadzie niedziela, jeżeli chodzi o Roberta, bardzo dobra. Pierwsza część wyścigu, pierwsza część dystansu wyścigowego, szczególnie te okrążenia przed zmianą opon, to były te zielone okrążenia, czyli te okrążenia, na których Robert miał lepsze tempo wyścigowe od George'a Russella. Robert w tej pierwszej części wyścigu tradycyjnie w drugim sektorze był szybszy od George'a Russella, tam nawet pojawiały się takie czasy cztery pięć dziesiątych sekundy. Powodem tego może być raz dobra dyspozycja Roberta oczywiście, ale dwa to, że Robert pojechał w tym wyścigu, startując z alei serwisowej z tylnym skrzydłem w nieco innej specyfikacji, miał nieco więcej docisku, co sprzyjało właśnie w tym drugim bardzo krętym sektorze. Nie pomagało natomiast w pierwszym i trzecim, ale jak pokazał ten, ten wyścig, czy ta pierwsza część, była to równie skuteczna broń jak to tylne skrzydło z nieco mniejszym dociskiem. W drugiej części było już nieco gorzej, na tej bardziej miękkiej mieszance być może zbyt duży docisk powodował, że opony się przegrzewały w samochodzie Roberta. Tego tempa, jak on to powiedział, te, tej powtarzalności nie było już ty, tak dużo jak na początkowych etapach, ale z weekendu na weekend wygląda to po prostu coraz lepiej. Powinniśmy się cieszyć tymi małymi sygnałami, że to tempo w samochodzie Roberta jest zbliżone do tempa w samochodzie George'a, a nawet lepsze. Jeżeli chodzi o Williamsa, no to bardzo trudny, bardzo bolesny dla nich weekend. Oni mieli świadomość tego, że i na Spa, i na Monzy będzie ciężko, bo po pierwsze nie mają pakietu z niskim dociskiem aerodynamicznym, więc tego docisku na samochodzie jest bardzo, bardzo dużo. Powód no finansowy, taki pakiet po prostu nigdy nie powstał. Po drugie, sam samochód jest dość e, ciężki, to jest oczywiście w cudzysłowie. Ten samochód mimo małego docisku aerodynamicznego generuje bardzo duży opór, szczególnie opór, jeżeli samochód jedzie prosto, ten opór czołowy, mówił o tym George Russell, o tym mówiło się już zdecydowanie wcześniej. Co jest za to odpowiedzialne? No, powiedziałbym, że taka y, niezbyt y, wydajna praca projektantów, jeżeli chodzi o ten cały pakiet. Oni y, wytworzyli nieco docisku, ale to jest właśnie ten brudny docisk, za którym idzie, idzie opór. No, dodane to wszystko do siebie powoduje taki rezultat, jaki widzieliśmy, ale myślę, że jak y, skończymy rywalizację na Monzy i y, wrócimy na nieco inne tory, znowu zobaczymy Williamsa w nieco lepszej y, dyspozycji. Jeżeli mówimy o Monzy, to ciekawa informacja, Latifi na Monzy nie pojedzie, obaj kierowcy etatowi otrzymają wszystkie sesje do swojej dyspozycji. Kolejna ciekawostka, tuż po weekendzie wyścigowym na Monzy Williams tak na dobre zaczyna pracę nad W czterdzieści trzy. Rozpoczyna się proces produkcyjny, dodatkowe siły pojawią się w fabryce i ta prace ruszą już tak na dobre. A teraz na koniec obiecany temat związany z wizytą Gene'a Haasa w fabryce zespołu Williamsa. Z tego, co udało mi się dowiedzieć, Takich, taka wizyta była co najmniej jedna. Ta wizyta, o której ja wiem, odbyła się już jakiś czas temu i z tego, co udało mi się dowiedzieć, Gene Haas został zaproszony przez Claire Williams, przez Franka Williamsa do fabryki, został zaproszony na spotkanie. O czym rozmawiano? Tego nie wiem. Czy to jest to samo spotkanie, o którym mogliśmy usłyszeć w sportowym wieczorze? Tego również nie wiem. Natomiast faktem jest, że do takiego spotkania doszło. Czy Robert, ewentualna współpraca, ewentualna jakaś wymiana kierowców, czy wymiana sponsorów, czy cokolwiek innego było przedmiotem tych dyskusji, czy była to tylko przyjacielska wizyta Gene'a Haasa u swojego starego, dobrego przyjaciela? Na to pytanie dzisiaj nie mam dla Was odpowiedzi. Myślę, że najbliższe tygodnie przyniosą nam nieco więcej informacji na ten temat. Czy była druga wizyta, a jeżeli była, czy rzeczywiście rozmawiano o kontakcie? Myślę, że o tym dowiemy się wkrótce. Bądźmy cierpliwi, ta sytuacja cały czas się, myślę, rozwija. Sytuacja jest rozwojowa i kolejne, kolejne dni, kolejne tygodnie przyniosą nam jakieś konkretne informacje. Na dzisiaj to wszystko, co dla Was przygotowałem. Widzimy się wkrótce w kolejnym wydaniu magazynu. Jest dwa wyścigi tydzień po tygodniu, więc tego czasu nieco mniej, ale postaram się jak zwykle przygotować dla Was coś specjalnego. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia.